TOPKA, czyli 16 najlepszych klipów w tym tygodniu. W każdą niedzielę o 12:00 tylko w MIXTAPE TV. Miejsce trzecie.
Bierze detale pod lupę. Zanim upłynie ostatnia godzina, uważnie montuje szalupę. Wycina, dokleja, splata, czas uchylony, chce odtworzyć jak wszystko to jakoś.
Miejsce drugie.
Tysięcy to godzina.
Lubię hajs, no i mam go niemało. Robię rap, nie wiem, jak to się stało. Dzwoni Jan, mówi: patrz, co się działo, leciał nasz track, sprawdź, parę flach się przelało.
Miejsce pierwsze.
Jakoś wyszliśmy. Nie myślę o kochance, puszczę oko ciotce Hance, zanim pójdę. Wszystko, co złe, jest za mną, widzę w fury odbiciu luster. A chwilę
TOPKA, czyli 16 najlepszych klipów w tym tygodniu. Wy głosujecie, wy wybieracie. Od ostatniego 16 aż do pierwszego miejsca. Wbijajcie na mixtapetv.pl, wybierajcie najlepsze numery, a całe zestawienie zobaczycie w topce. W każdą niedzielę o 12:00 tylko w MIXTAPE TV.